Cześć, Natalia Knap z tej strony. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o takiej sytuacji typowo relacyjnej, której doświadczyłam miesiące temu, a która dopiero niedawno do mnie przyszła i ja zrobiłam takie wielkie oczy i takie wielkie wow. Miałam takiego znajomego, który wszedł gdzieś do mojego życia na pewnym etapie życia mego i zaczął dawać informacje różne, że miejsce, w którym mieszkam, to jest w ogóle nic w porównaniu do tego miejsca, w którym on będzie chciał kiedyś mieszkać. Że ten dom, w którym wynajmuję mieszkanie, to jest w ogóle nic, bo po pierwsze to nie jest moje, hello, jest wynajmowane, więc czym ty tu się w ogóle, kobieto, szczycisz? Jaki to jest twój sukces życiowy? I las, do którego chodzę, ten las, który mnie tutaj otacza, cudowny, fantastyczny las, to też jest w ogóle do bani ten las, bo ten las, który gdzieś tam w jakimś terenie będzie, to jest w ogóle sztos. I ja powiem Wam szczerze, że oczywiście w momencie otrzymywania tych wszystkich informacji, ja tego tak bardzo nie widziałam, jak to widzę po czasie, że słuchajcie, zobaczcie, jak to było pioruńsko nieżyczliwe dla mnie tak naprawdę. Bo tak się akurat składa, że ja mieszkam w miejscu, które naprawdę bardzo lubię. Mieszkam w domu, który bardzo cenię i bardzo lubię, i bardzo się cieszę, że mogę tam wynajmować mieszkanie i też jednocześnie tam pracować. Chodzę do lasu, który mnie bardzo przytula i bardzo utula i jest moim naprawdę bardzo dobrym przyjacielem. Doli i niedoli. To trochę tak jakby powiedzieć, że Łazienki Królewskie są do bani, bo to nie jest prawdziwy las. Okej, nieważne, że tam jest starodrzew, nieważne, że ten las pamięta niejedną fantastyczną historię Warszawy, ale to jest do bani, nie? Czujecie, o co chodzi, nie? Że to jest po prostu wow, to jest nieżyczliwe. Łapcie się proszę w relacjach na czymś takim, kiedy ktoś taką szpileczkę wam wbije, żeby wam pokazać, że zobacz, wcale nie jesteś taki super, wcale to, co wykreowałeś, nie jest takie fantastyczne i w ogóle z czym do ludzi, człowieku? No właśnie z tym wszystkim, czego ty nie kreujesz, a zwyczajnie tam pod spodem jest zazdrość i zawiść. Zamiast stwierdzić, wow, to jest super, że ty to zrobiłaś, naucz mnie. Ja też tak chcę mieć. Ja tak podchodzę do ludzi, którzy mają piękny, fajny majątek. Naucz mnie, jak się buduje taki majątek, naucz mnie, jak się dba o to i jak się inwestuje. Czy ja tym ludziom zazdroszczę? Troszeczkę, ale w taki, wiecie, fajny, przyjemny sposób, który mnie osobiście inspiruje do tego, by prosić i uczyć się czegoś więcej, ale nie po to, żeby powiedzieć, co to w ogóle jest w tym domu, to właściwie jeszcze by się 3 metry przydały. No i nie ma sauny, nie? Co to za dom w ogóle? <laughs> Cześć.